Hmm. Pewien dość znany talizman. <laughs>
Talizman w kształcie głowy wilka.
Tak, głowa wilka. Coś wam to mówi? <laughs> Ja na początku kiedyś y, nie wiedziałam, y, o co chodzi, bo y, nigdy nie interesowałam się y, serią Wiedźmina. Y, nigdy nie czytałam książek i dopiero dużo, dużo później dowiedziałam się, że to ma jakiś <laughs> związek w ogóle z tym. E, dlatego tak. Spoiler. <laughs> Chociaż nie wiem, czy to... To nie, w sumie nie dotyczy rozgrywki, czy coś takiego. To po prostu jest taka, nie wiem, bardziej ciekawostka. O, mamy ładny klejnot na nieoznaczonym grobie.
Piękny i na pewno wart fortunę.
No i został nam jeszcze jeden grób. U Arivalda był eliksir.
No, no, na szczęście to już koniec tej bezładnej kopaniny. Wszystkie groby mm, sprawdzone.
Uh-oh.
Na robale i larwy pajechu. Co tu się działo?
Uh-oh.
Coś ty zrobił, barbarzyńco!
No, bawiłem się w Lara Croft i, i znalazłem fajne rzeczy. <laughs> No cóż. E, niestety, hmm, nasz grabarz nie jest zachwycony zaistniałą <laughs> sytuacją. Um, hmm. Tak naprawdę każda wymówka jest zła. E, może damy to.
Cholerne krety zawsze się gdzieś wkręcą.
Już od kilkuset lat nie widziałem tu żadnego kreta. Za wyjątkiem tych, które przyrządzam w piołunowym sosie.
<laughs>
Więc nie sil się na kłamstwa, ty mała, biała glisto! I zaznaj smak mojej przewrotności.
Ojej.
Przeklinam wszystkie rzeczy, jakie ukradłeś z tego świętego cmentarza!
No niestety. Niestety będzie to miało swoje...
Ale za to przy okazji mapa zaczęła działać.
Okej. Okay. Niestety będzie to miało swoje następstwa. <laughs> Bardzo nieprzyjemne.
Czy obejrzyjmy to?
Aż trudno uwierzyć, że coś takiego naprawdę istnieje.
Tak, to jest dość ciekawe. Eliksir nieśmiertelności. E, dziwne, że arivald w sumie miał to przy sobie i nie użył tego nigdy. Chyba że dostał to po śmierci. Ale to trochę bez sensu. <laughs> No ale cóż. A, spróbujmy jeszcze z nim pogadać. Czy się da w ogóle?
Arivald mi pozwolił.
Zgiń, przepadnij, żałosna ludzka hieno!
<laughs> O, coś jeszcze?
Arivald mi pozwolił.
Nie, to samo.
Zgiń.
Dobra. Okej, no to używamy naszej mapy. E, I tak, na razie mapa działa tylko powiedzmy w określonym obszarze, tak jak widać. E, kolejne miejscówki będą nam się odblokowywały, e, wraz z postępami gry, e, więc na razie wszystkiego jeszcze nie widać, ale mm, już mamy mniej więcej, a, co tutaj jest. Zapomniany cmentarz, na którym byliśmy, zamek Garahan. No pewnie stąd uciekł nasz Galador. Em, tu nie wiadomo co jest. Miasto. Mm, powinniśmy pójść do miasta, ale zajrzyjmy jeszcze do zamku Garahan najpierw.
Na Boga, książę, co ty tu robisz? Twój ojciec szaleje ze złości. Co się dzieje, mój panie?
Hmm. Dobra, pogadajmy z nim, albo obejrzyjmy go na razie. <laughs>
Albo hodował wąsy przez dwadzieścia lat, albo podkleił pod nosem zdechłą wiewiórkę.
O Jezu.
Tak czy inaczej, robi wrażenie.
Zdechła wiewiórka. <laughs> Nie chciałam tego wiedzieć. Hmm, mam ważne sprawy. Niektóre rzeczy są inne niż się wydają. Nie jestem twoim panem.
Niektóre rzeczy są inne niż się wydają.
Wierzę w to, co ty powiesz, książę. Nie wiem, jakie miałeś powody, by nie zabić czarnego rycerza. Ale jestem ci wciąż wierny, mój panie.
Hmm, to takie miłe.
Mam ważne sprawy do załatwienia.
Ja o tym wiem, ale teraz lepiej uciekaj, książę. Na dziedzińcu czekają na ciebie strażnicy.
Nie jestem twoim panem.
Zawsze będziesz moim księciem. Cokolwiek nie rozkazałby twój ojciec. Uratowałeś mi życie, panie. Tego się nie zapomina.
O.
Uratował mu kiedyś życie.
Uratowałem ci kiedyś życie?
Co się z tobą stało, książę? Nie pamiętasz, jak zasłoniłeś mnie własnym ciałem, kiedy... Ale dość. Teraz czas, abym ja ocalił ci życie. Król, twój ojciec, na razie skazał cię tylko na banicję i utratę czci.
O.
Ale jego złość jest taka wielka, że może skazać cię na utratę gardła. Zhańbiłeś go. Musisz uciekać, panie.
Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze. Kiedyś zrozumieją, że książę nie był tchórzem.
Wiem, panie, że tylko ważne powody mogły cię popchnąć do ucieczki. Ufam ci i wierzę, że wrócisz na zamek. Ale dość. Musisz uciekać, panie.
O. Niestety. Mamy godło zamku.
G. Zapewne od Garahan. Nie ma to jak umiejętność wyciągania prawidłowych wniosków.
<laughs>
Prowadzi wprost na zamkowy dziedziniec.
No i na razie niestety tutaj nic nie możemy za bardzo zrobić. Możemy sobie tylko poglądać różne rzeczy.
Nie wiem, co to za ptak, ale ma cztery jaja.
<laughs> Okej. No, miło, że przynajmniej strażnik jest po naszej stronie. To takie przykre, że... O, przytartalina.
Budynek i okolica są wyraźnie niedoinwestowane.
Mm, przykre, że takie właściwie z dnia na dzień staje się skazanym gdzieś tam na banicję. Przerażające. Dobra, to lecimy do miasta.
Tam w oddali widać jakąś samotną chałupkę. To pewnie jakaś pustelnia.
Tak. Nasz bohater zauważył pustelnię, do której w sumie można się wybrać, ale na razie mm, nie ma potrzeby, więc może omińmy tą lokację póki co i chodźmy do miasta. Miasto kolorowe. Kolejne informacje. <laughs>
Z przyczyn znanych tylko naszemu królewskiemu majestatowi, a które publicznie ujawnione zostać nie mogą, nasz syn od dnia dzisiejszego nie może być uważany za naszego syna. Niniejszym rozkazujemy wymazać jego imię ze wszelkich ksiąg i dokumentów. Ogłaszamy, iż nie ma on prawa do naszej korony i majątku, a nawet do przebywania na terenie królestwa. Jego imię ma być zapomniane. Nigdy już nie przyjmiemy go pod nasz dach. Jego wysokość król ple ple ple. Thank you, drive through.
Ciekawe, kto wymyślił ten głupi dowcip. Czego się gapicie? Wracać do roboty! Przecież nic się nie stało.
Oczywiście. Swoją drogą, król ple ple ple. <laughs> Ciekawe nazwisko. Czy tam, nie wiem, nazwa, cokolwiek.
Sześć.
<laughs> Czyżby twórcom nie chciało się wymyślać, um, jak może się nazywać król. Zobaczmy ogłoszenie.
Proszę się uprzejmie o nierzucanie ciężkimi lub ostrymi przedmiotami w kierunku więźnia, tudzież o nieplucie i niełaskotanie.
Ale zaraz sobie odbiję. Hopsa! Będzie wziątko. Mam szuściątko.
Wykorzystywanie bezsilności więźnia, na przykład poprzez okradanie go lub nadmierne torturowanie, może ewentualnie zostać ukarane grzywną.
Hopsa! Cholerny oszust! Znowu szóstaczek! Fru! Na początek trochę
Kiedyś.
<laughs> Ewentualnie.
szuściątek.
<laughs> No cóż, czyli można się nie zastosować. Jak będą nam trochę tutaj przeszkadzać właśnie dialogi tych dwóch kupców, którzy oni sobie tutaj grają, no ale cóż, <laughs> to już nie mam za bardzo jak, nie mam za to, na to wpływu.
Ale zaraz sobie odbiję. Fru! Pięć sześć!
Hmm.
Tę kłódkę to się chyba otwiera armatą.
Ale zaraz sobie odbiję.
<laughs> Wiem, że powinniśmy pójść do karczmy, ona jest gdzieś tam wcześniej, ale w sumie zanim to zrobimy, to zróbmy właśnie coś jeszcze, poeksplorujmy, porozmawiajmy i w ogóle to, co w przygodówkach się robi.
Hopsa! Na początek trochę szuściątek. No. Kto chce jeść, ten ma sześć.
<laughs>
Publiczne kary są najgorsze, ale najbardziej skuteczne.
Tak?
No, to jest oszust.
Skąd wiesz?
Hopsa! Z radości.
Um,
Znowu szóstaczek!
Okej. Hmm.
Widzę, że podglądasz grę kupców.
Przeklęty szczęście.
Eee, gdybym tylko mógł się przyłączyć.
Hopsa! Pięć i mam.
To amatorzy.
Hopsa! Kto chce jeść, ten ma sześć.
Ja bym im pokazał, jak się turla sześcianiki.
Jakieś małe oszustwo, as z rękawa?
<laughs> Hazard.
Przepraszam, książę, ale nie mogę zdradzać swoich skromnych tajemnic.
Się nie wstydzę. Szóstkę widzę.
Oczywiście. Cóż takiego zrobiłeś?
Cóż takiego zrobiłeś, biedaku?
Nic, wasza uprzejmość.
Przeklęty
Ta.
Jestem niewinny.
<laughs>
w pożądalu, po szóstalu.
I zanim wasza wysokość skomentuje, wiem, że wszyscy tak mówią. Ale ja naprawdę, naprawdę jestem niewinny.
Hopsa! Się nie wstydzę. Szóstkę widzę.
Hmm. I tutaj też um, y, można poprowadzić um, tą rozmowę um, w ten sposób, żeby doprowadzić do jakiegoś rozwiązania, prawda?
Klasyczny Kto chce jeść, ten ma sześć.
E, natomiast można tutaj e, też trochę posłuchać innych dialogów. <laughs>
No, przed moje oczy szóstka się toczy.
Hmm. E, czekajcie, bo ja nie pamiętam, co było poprawne.
Jakoś ci nie wierzę.
Dlaczego?
Klasyczny Hopsa!
Jestem bolesnym przykładem niesprawiedliwości systemu prawnego naszego państwa oraz bezwzględności władz.
Będzie wziątko, mam szuściątko.
W skrócie, dałem się złapa... Eee, nastąpiła pomyłka i zamiast prawdziwego sprawcy złapano mnie.
Ale i tak wygram.
Tak.
No.
Mm.
Więc powiadasz nieszczęśliwcze, żeś niewinny.
Kto chce jeść, ten ma sześć.
Niewinny jak córka moja jedyna.
Tak.
No, to akurat zły przykład. Niewinny jak kwiat lilijki, o panie.
Ale dam ci jeszcze szansę.
Tak. Ten taki chropowaty głos i kwiat liliki w ogóle. <laughs> Um, o, i dajesz za to
Przeklęty
I dajesz za to
głowę?
szczęście.
głowę?
No. Mam nadzieję.
<clears throat> Nie wpadajmy od razu w skrajności.
No tak.
Głowa to cenna rzecz. Wolałbym postawić coś, co nie jest mi aż tak potrzebne.
No, to jest oszust.
Na przykład?
Fru.
Patrząc na wszystkie okoliczności, mogą być moje buty?
Mam nadzieję. Szósteczki.
<laughs>
Przecież nie masz butów.
No właśnie.
Rozumiem.
Tak.
Ale dam ci jeszcze no.
<laughs> Ciekawa wasza rozmowa.
Kto chce jeść, ten ma sześć.
Oczywiście. Mm. Aha, czyli to pierwsze mm, doprowadzało nas do drugiej części jakby. Nie ma tej, nie ma tych pierwszych dialogów. No szkoda.
Przeklęty szczęście. No.
Um,
Za cóż konkretnie cię zakuto?
Będzie wziątko, mam szuściątko.
O, ktoś próbował wyciągnąć sakiewkę jednemu z kupców, a ten złapał go za rękę. Znaczy, zupełnym przypadkiem złapał za moją rękę. Ja się pytam, czy to jest
tak. <laughs>
Ale i tak wygram.
dowód?
Fru. W pożądalu, po szóstalu.
Mm.
A był w pobliżu ktoś jeszcze inny?
Nie. Ale to prowokacja.
<laughs>
Jestem niewinny.
Po prostu wszystko jest przeciwko niemu, ale, ale jest niewinny, tak.
Ale dam ci jeszcze szansę.
<laughs>
I zaręczasz swoim honorem?
Honorem, dobytkiem, moimi kozami...
Klasyczny cud.
Albo nie,
Tak.
Kto chce
kozami nie.
A dlaczego nie?
jeść, ten ma sześć.
Bo kozy akurat mam.
No właśnie. <laughs>
Rozumiem.
Hopsa! Przed moje oczy szóstka się
O Boże.
Za cóż kon...
toczy.
Dobra, to już słyszeliśmy.
O, znaczy, ja się py...
Szczerze mówiąc, dowód dość trudny do obalenia.
Klasyczny cud. No. Będzie wziątko, mam szuściątko.
Ha! Wszyscy tylko ta logika i logika. Dedukcja i dedukcja. A ja przecież nic nie zrobiłem.
Logika ważna rzecz. No. mm. E, o, może jakiś
Klasyczny
Masz jakiś
dowód?
cud.
dowód swojej niewinności?
No. W pożądalu, po szóstalu.
A moje słowo nie wystarczy?
Mm.
No dobra, może to nie najlepszy dowód, ale ja naprawdę jestem czysty
<laughs>
Hopsa!
jak łza.
Kości pieść i mam sześć.
Jakoś trudno mu uwierzyć, prawda? <laughs>
Za cóż ko...
O, Znaczy, ja się...
Ale i tak wygram.
Czyli zostałeś kozłem ofiarnym.
O, to bardzo dobre określenie. Szkoda, że sam tego nie wymyśliłem. Zostałem bezczelnie wrobiony.
Klasyczny cud. Hopsa. Kość, pieść i mam.
Um, tego jeszcze chyba nie wybieraliśmy.
Fru. Kto chce jeść, ten ma sześć.
Chcesz, bym wstawił się za tobą u króla?
Nie śmiem prosić.
Pomyślę o tym.
<laughs> Zmieniło się z więzień na być może niewinny człowiek. <laughs> Dobra, jedziemy dalej ostatnią kwestią dialogową, która nam została.
Ale zaraz sobie odbiję. Fru.
Za cóż konkretnie?
A, znaczy, ja się...
To przewiniemy.
Faktycznie to żaden dowód.
Poważnie?
Szczerze mówiąc, mój biedny człowieku, wyglądasz na takiego, który by nawet muchy nie skrzywdził. Bez obrazy, ale prędzej ciebie by okradziono, niż ty mógłbyś kogoś okraść.
Ale zaraz sobie odbiję.
No, nie przesadzajmy, aż taką ofermą nie jestem.
<laughs>
Przeklęty szczęśnia.
Dobra.
Mam nadzieję.
A niech to licho.
Eee, tu też możemy chyba wykorzystać dwie inne opcje, e, zanim pójdziemy dalej.
Szósty. Fru. Na początek trochę szuściątek.
<laughs> Więc spróbujmy.
Wyglądasz na uosobienie dobroci i łagodności.
Dziękuję, książę. Od razu widać, że znasz się na ludziach. Proszę, uwolnij mnie.
O! <laughs>
Jeszcze hopsa. Mam nadzieję.
Zastanowię się nad tym.
To czysty przypadek.
Rzucam szósteczki.
No, nie mamy w ogóle jak go uwolnić, tak swoją drogą.
Fru. Kość, pieść i mam.
Mm.
Za cóż konkretnie?
Hopsa.
No, to musimy przelecieć niestety teraz.
A niech to licho. E, znaczy, ja się...
Znowu szóstaczek. Fru.
Faktycznie.
Przed moje oczy szóstka
Poważnie.
Szczerze, bez obrazy.
się toczy.
No...
Mm.
Gdybyś był złodziejem, nie chodziłbyś w łachmanach.
Książę to ma gadane lepsze niż ci głupcy.
Ale zaraz sobie odbiję.
Co racja, to racja.
Hopsa. Pożądalu, po szóstalu.
Więc zostanę uwolniony?
Ja
Zobaczymy. Muszę się zastanowić.
wymyślił. Wymyślił powód. Ale widzicie, cały czas nas naprowadza, że, że to nie jest do końca to, że to nie jest tak i że powinniśmy dalej z nim <laughs> rozmawiać.
Przeklęty szczęście.
Za cóż kon... Z radością.
E,
To
Znowu to trochę
znaczy, ja się...
licho.
przelecimy.
Szóstaczek.
Faktycznie.
Powa...
Szczerze, bez obrazy.
No...
No i ostatnia opcja.
Masz zbyt chropowate palce jak na złodzieja.
Ale i tak wygram.
Ja? Chropowate palce? Obrobiłem nimi samego królewskiego doradcę Kejdana, kiedy zagapił się na dziewczyny z objazdowego cyrku.
Klasyczny cud. Fru.
Tylko może nie mów o tym w zamku.
Pożądalu, po szóstalu.
Nie oparł się nim nawet ten zdzierca podatkowy Gandar.
Hmm.
Zabrałem mu dwakroć tyle, co on mi.
Fru. Na początek trochę szuściątek.
Ale nie powtarzaj tego, dobrze?
Fru.
To są palce mistrza, a nie jakieś tam tfu, chropowate.
A niech to licho. Znowu szóstaczek. Hopsa. Kto chce jeść, ten ma sześć.
Nie wierzę. Mówisz tak tylko, bo wstyd ci odcisków od pracy na polu.
Tak? Tak? No to niech książę sprawdzi moje kieszenie.
Twoje kieszenie?
Bardzo proszę, moje kieszenie. Zaraz się okaże, kto tu ma rację.
Ale dam ci jeszcze... No.
Chyba naruszyliśmy mm, jego
Hmm, no dobra.
Jeść ten ma sześć.
dumę. <laughs> O, dowody, dowody zbrodni.
Wytrychy i fałszywe kości.
Uwaga.
A więc jednak jesteś właściwym człowiekiem na właściwym miejscu.
No tak.
Zwracam honor do kieszeni. Nie masz chropowatych paluchów.
Ale zaraz sobie odbiję. No.
Kłaniam się do stóp, książę, i proszę o zwrot narzędzi pracy.
Wstydzie Szóstkę widzę. No.
Co to to nie? Nie mogę przecież popierać przestępczości.
Przed moje oczy szóstka się toczy.
Ależ książę!
<laughs>
Hupsa.
Co za ironia losu.
Kto chce jeść, ten ma
Okraść złodzieja. Mam nadzieję, że to cię czegoś nauczy i porzucisz ten niecny proceder.
No właśnie.
Eee.
No i tak właśnie oto okradliśmy go.
Do licha! Znowu będę musiał dorobić nowy komplet.
Ale i tak wygram. Hupsa. Kto chce jeść, ten ma sześć.
<laughs> Złodziej już nie jest być może niewinnym człowiekiem. <laughs> Tak, dostaliśmy, znaczy tfu, ukradliśmy od niego wytrychy i fałszywe kości.
Nosił wilk razy kilka. Kości są tak wyważone, by zawsze wypadała szóstka.
No, proszę. A ciekawe, czy można użyć tych wytrychów do tego. Chyba nie, ale...
Nie mogę tego użyć.
Nie. <laughs> Można z nim jeszcze pogadać?
Nie mam mu nic do powiedzenia.
Przeklęty szczęście.
Nie.
Fru.
No dobrze.
Cholerny oszust!
Znowu szóstaczek.
To pogadajmy jeszcze z kupcami. Trochę.
No to Pinokio nam wydoroślał.
<laughs> Tak, ma ciekawy nos.
Ale i tak wygram.
Um, rozmawiaj. Kupiec w różowym wdzianku. Słodko.
Klasyczny cud. Fru.
Nie chcę wam psuć zabawy, ale...
Mm.
Te kości to tak z nudów?
Nie, z drewna.
<laughs>
O, wybacz mi, książę. Oderwany od gry nie wiem czasem, co plotę. A no tak sobie turlamy dzień jak co dzień. Trochę treningu przed następnym przystankiem nie zaszkodzi.
Mhm. Chciałbym zagrać z wami.
Chciałbym zagrać z wami.
Mm.
Ależ książę publicznie uprawiający hazard nie może być.
<gasps> O nie!
<clears throat> No tak.
<laughs>
Racja. Faktycznie. Jasne. Tak tylko żartowałem.
No już możesz przestać.
Twoje poczucie humoru zawsze zapierało mi dech w piersi, książę.
<laughs> Są po prostu rozwalające. E, jakie towary macie na sprzedaż?
Jakie towary macie na sprzedaż?
Szczerze mówiąc, wszystkiego po ździebełku. Tyle, że Wandrusowi nie chciało się jeszcze rozpakować plecaka. Raz zagrajmy, powiedział. Nałóg jeden.
Co ty bredzisz? Przecież to ty chciałeś grać. Słaby ruch dzisiaj, dawaj kości, mówiłeś. A że mam miękkie serce, to uległem.
Niech mnie niedźwiedź pocałuje. Co za kłamstwo w biały dzień!
A kto <laughs> pierwszy?
Panowie, spokojnie. Sam sobie obejrzę wasze towary, nie musicie się tak od razu fatygować.
Hmm. Ale milczę tylko z szacunku dla ciebie, książę.
<laughs> E, dobra, na razie zostawmy kwestię demonów.
Grajcie dalej.
Twoja łaska nie zna granic, książę.
Hopsa! W pożądalu, po szóstalu.
Niski kupiec, wysoki kupiec. Obejrzyj tobołek.
Pokaźny ładunek, ale kupcy tak się zafascynowali grą, że zapomnieli go nawet rozładować.
Na! Na początek trochę szuściątek.
Są zajęci grą, ale nie aż tak, żeby nie przyłapać mnie na szperaniu.
Tak, kolejne okradanie. Musimy też w jakiś sposób sprawić, żeby um, się e, bardziej zajęli grą, <laughs> żeby móc się dostać do tego plecaka.
Ale i tak wygram. Hopsa! Sześć!
Zamknięte. Zresztą i tak dobrze pilnuje ich ten gruby kupiec.
Ale i tak wygram. Na!
Wygląda to jak zbiór pamiątek z dalekich podróży.
Kość pieść i mam.
Gruby kupiec. O, bo nie ma dubbingu. Nie wiem dlaczego. Czy to wina gry, emulacji, czy czego? No nie, potracili głosy. Dobra, czekajcie. Nie, zapis. Nie, odczyt. Um, miasto dajmy. Teraz mówicie?
No, to jest oszust. Hopsa! Na początek trochę
Dzień dobry.
Dzień dobry,
szuściątek.
Nie, nie.
książę. Czym mogę służyć?
Nie to chciałam zrobić, ale <laughs> jak już zaczęliśmy rozmawiać, to porozmawiajmy.
Słyszałeś, waszmość, co mówił Herold?
Fru! Na początek trochę szuściątek.
Tak, wasza wysokość. Słyszę, iż to kolejny dowcip waszej wysokości, nieprawdaż?
Hopsa! Dziewięćdziesiątko, mam szuściątko.
<laughs> Były inne?
Hopsa! Kość, pieść i mam...
Hmm.
Fru! Będzie wziątko.
A co, posłuchajmy, jakie inne.
Mam sześćdziesiątko.
Były inne?
Ależ książę, wszyscy pamiętamy, jak udawałeś śmiertelnie rannego w karczmie. Aż nie zaczął cię lizać pies i wydało się, że to zalewka z czereśni.
Aha.
Ale dam ci
<laughs>
Ej, Stefanello, a pamiętasz, jak książę przebrał się za panienkę i poderwał barda?
jeszcze fru! Przed moje oczy szóstka się toczy!
Tak, on musi się trochę
No, to jest oszust fru!
Zaraz.
odciągnąć.
A, faktycznie.
Cholerny oszust! Znowu szóstaczek!
Nigdy nie zapomnę jego miny, jak zbliżył się nagle, by ukraść całusa i zobaczył zarost.
Fru! To chce jeść, ten ma sześć.
Myślałem, że go nigdy nie docucimy.
Ojej.
Oddech żebraka postawi na nogi nawet umarłego.
No, mam na dziewięć.
Chyba usłyszałem już wystarczająco dużo.
Hopsa! Po żądalu, po szóstalu.
No, czyli dowiadujemy się, że książę był niezłym dowcipnisiem. <laughs>
No.
O.
Kość, pieść i
Jak tam interesy?
Jak to zawsze u dobrych kupców.
mam sześć.
Daniny za wysokie, rynek nasycony, towar nie schodzi. Dzień jak co dzień.
Ale zaraz sobie odbiję.
Ale łańcuch waszmość masz fachowy.
Hmm.
Cóż, głodem jeszcze nie przymieram, ale jak tak dalej pójdzie, to będę musiał przestać karmić konie kawiorem.
Przeklęty szczęście. Hopsa! Mam na dziewięć. Szósty.
Kawiorem.
No tak, a tego byśmy nie chcieli.
Oczywiście, że nie. Jeszcze coś by się koniom stało. Ech. Ach, ci bogaci kupcy.
Ale zaraz sobie odbiję.
Ech, nic tam, porozmawiamy później.
Fru! Kość, pieść i mam sześć.
Zawsze do usług, książę.
<laughs> Czekajcie, muszę zobaczyć, czy to obejrzenie się...
Wagą, postawą i spojrzeniem wygląda na kupieckiego przywódcę.
O.
Ale dam ci jeszcze fru!
Okej. Ja nie wiem, coś się czasami baguje z tym dubbingiem.
Przed moje oczy szóstka się toczy.
No cóż, przepraszam za wszelkie błędy i niedoróbki i w ogóle, no. <laughs> Niestety tak to wygląda. Dobra, wiecie co, będziemy kończyć.
Ale dam ci jeszcze hopsa!
Został nam co prawda jeszcze jeden kupiec do rozmowy, ale um, już trochę długo nagrywam, także um, ja przepraszam, że może trochę za bardzo się rozwlekam czy coś, ale um, no chciałabym, żebyśmy usłyszeli z tej gry jak najwięcej i, i doświadczyli jak najwięcej, bo dialogi są tu naprawdę, no według mnie, e, świetne e, i, i zasługują na uwagę.
Przed moje oczy szóstka się toczy. Ale dam ci jeszcze fru! Na początek trochę szuściątek.
Mm. A nawet jeżeli znacie tą grę, to wydaje mi się, że fajnie by było, fajnie będzie właśnie e, posłuchać tych dialogów jeszcze raz.
Klasyczny cud!
E, no, bo są wyjątkowe. Dobra, w każdym razie kończymy.
Ale i tak wygram.
E, ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie.
Fru! Się nie wstydzę.
Dajcie znać, jak Wam się nowy Let's Play podoba.
Szóstkę widzę.
No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Księcia i Tchórza. Cześć!
Klasyczny cud!